Czytanie z Ewangelii według świętego Marka. Onego czasu, gdy nadszedł wieczór, łódź była na pełnym morzu, on zaś sam na lądzie. A widząc ich, jak pracowali wiosłami, mieli bowiem wiatr przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich krocząc po morzu i zamierzał ich minąć. Lecz oni, skoro go ujrzeli kroczącego po morzu, mniemali, że to zjawa, i zakrzyknęli. Wszyscy bowiem widzieli go i zatrwożyli się. I zaraz przemówił do nich i rzekł im: Ufajcie, jam jest, nie lękajcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr ustał. I tym więcej się zdumiewali w duszy, że nic nie zrozumieli z cudu chlebów, gdyż było zaślepione serce ich. A gdy się przeprawili, stanęli na ziemi Genezaret i przybili do brzegu. I skoro tylko wyszli z łodzi, natychmiast poznali go ludzie. A rozbiegłszy się po całej onej krainie, poczęli na łożach znosić chorych tam, gdzie posłyszeli, że przebywał. I gdziekolwiek wchodził, do osad, do wsi czy miast, kładli chorych na drogach i błagali go, aby się choć kraju szaty jego dotknąć mogli. A ilu tylko się go dotknęło, byli uzdrowieni.